Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować produkty, jakie do mnie przyszły ze sklepu Kraken Shop. Pamiętacie, współpracuję z chłopakami właśnie ze sklepu Kraken Shop, siedziba w Opolu. Macie kod rabatowy Łukasz M dziesięć na zakupy, dziesięć procent rabatu. Także zapraszam serdecznie. No i co dostałem tym razem? Duża paczuszka, dużo produktów. Przede wszystkim mamy nowość, czyli kolekcję naklejek z Toppsa Champions League. Sezon obecny dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Mamy tutaj takiego boksika, osiem paczuszek, trzy naklejki dodatkowo, czyli sześć naklejek w każdej paczce, czterdzieści osiem plus trzy razem pięćdziesiąt jeden. Następnie mamy mega multipaka, dziesięć paczuszek, jedna saszetka dodatkowa, sześćdziesiąt sześć paczek w całości. Można trafić również naklejki Chrome, to jest nowość, New Chrome Stickers, ekskluzywne paralelki, rzadkie naklejki. Tak to, moi kochani, wygląda. Też Kamarda jest, widzę. Pajor, nasza piłkarka grająca w Barcelonie. Dalej mamy zwykły multipack, pięć paczuszek w środku, czyli trzydzieści naklejek będzie. No i zestaw startowy, starterpack, album i dwie saszetki. Czyli zrobimy sobie dwa odcinki. Na jednym otworzymy zestaw plus tego boksika, a na drugim dwa multipaki. Czyli to będą dwa odcinki. Następnie dostałem tutaj boksa z naklejkami z FIFA z obecnego sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Jest też album, więc zrobimy sobie dwa, może trzy odcinki. trzydzieści sześć paczuszek, więc dwa odcinki na pewno, może nawet trzy, to zobaczymy. Co dalej mamy tutaj? Kolejny multipack update'owy, tym razem nazwa Star Ballers i również można trafić kartę Energy, tym razem Erling Haaland. Zobaczymy, czy będę miał znowu szczęście.
Dalej dostałem również całego boksa Calciatori z obecnego sezonu dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Też sobie go otworzymy na jednym odcinku. Czyli mamy jeden odcinek, drugi odcinek. Tutaj co najmniej dwa odcinki to jest cztery, plus tu dwa to jest sześć odcinków. No i dzisiaj na tym filmie również otworzymy sobie tego ekskluzywnego boksa z Barceloną. Sezon obecny dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Cena tutaj sugerowana osiemnaście, dwadzieścia euro, czyli gdzieś no, dziewięćdziesiąt złotych. Co tutaj jest do trafienia? dwadzieścia osiem kart, dwie paralelki. No i pewnie można też trafić kartę z autografem. Zobaczymy, czy będzie farcik. Także lecimy, moi kochani. To sobie odłożymy na bok i otwieramy ekskluzywnego boksa z Barceloną. Temporada dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. W sumie nie trzeba nożyka, tak można otworzyć bez problemu. Jedna saszetka fanset Barcelony. No i trzymajcie kciuki, żeby było coś konkretnego, fajnego. Aha, no. Jeszcze nie dziękowałem tutaj chłopakom za te wszystkie produkty, także dzięki serdeczne za mega wypasik. Znowu mogę wiele filmów nagrać dzięki Wam. Także serdeczne podziękowania. No i popatrzcie, co od razu wpada. Robert Lewandowski jako pierwsza karta w tym secie. Pięknie. Tak to wygląda na odwrocie, czyli jest flaga reprezentacji danego kraju, Polska. Dalej Pau Victor, karta Ruki. I tutaj jest Hiszpania. Yamal, też Hiszpania. Rafinha, będzie Brazylia. Ferran Torres, Hiszpania. Darwish, to jest też Hisz-, nie, to jest Niemiec. Fermin Lopez, Hiszpania. Bernal, też karta Ruki, Hiszpan. Frenkie de Jong, Holandia. Pedri, Hiszpania. Gavi, również Hiszpania. Olmo, też Hiszpania. Unai, Też Hiszpan. Alejandro Balde. To jest chyba u... Nie, też Hiszpania. Koundé. To jest już Francuz. Araujo. Araujo jest z Urugwaju, z tego co pamiętam. Tak jest. Cubarsi. Też Hiszpan. Martinez. Hiszpania. Fort. Też Hiszpan. Ter Stegen Niemiec. No i mamy pierwszą kartę tutaj w limicie. Cubarsi. osiemdziesiąt pięć na sto dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz mamy legendy. Xavi. Marc-André Ter Stegen. No to już obecnie grający jeszcze zawodnicy. Ander Astralaga. Też karta rookie. Cubarsi, czyli mamy takiego samego, tylko bez limitu. Sergio Busquets. Fanatic Fans. Henry, Thierry Henry. No i ostatnia karta. Ronaldinho. Także nie było autografu. Najlepszą kartą jest Cubarsi w limicie osiemdziesiąt pięć na sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Także bardzo fajny secik. Dużo tutaj kart bazowych, przede wszystkim Robert Lewandowski. Z takich gwiazd, które kiedyś grały, to Henry, Ronaldinho, Sergio Busquets i Xavi. Ok, moi kochani, to tyle na dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na kolejne z wieloma produktami. Tak jak wspomniałem, będzie Calciatori osobny odcinek. Będzie tutaj z czwartym multipackiem update'owym Star Ballers. Będą co najmniej dwa odcinki z naklejkami z FIFA i dwa odcinki z naklejkami z Champions League. Jeszcze raz dzięki serdeczne chłopaki za produkty. Przypominam, kod rabatowy Łukasz M dziesięć. Macie dziesięć procent rabatu na zakupy właśnie w sklepie kraken shop kropka p l. Zapraszam serdecznie. To tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.